Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy challenge kto dłużej wytrzyma w tym aucie. O 1000 zł. Tu są nasi goście.
Pokażmy teraz uczestników. Pierwszy. Przedstaw się.
Piotrek.
Witaj.
Cześć, jestem, cześć, jestem Piotrek Kurczap.
Zamierzam to wygrać.
Cześć, jestem Gracjan Dudka, ja się dziś nie poddaję. Ja się dziś nie poddaję.
Widzowie.
Jestem Witek Bodziony, siedzę tu do końca.
I wchodzimy do tego auta.
I wchodzimy. I jeszcze jest z nami oczywiście Tymon, ostatni uczestnik.
Siema, siema.
I teraz będziemy losowali miejsca, kto gdzie siada w naszym aucie. Dobra, trzymaj.
Dawaj to, dawaj miodu.
Losujemy. Pierwsze losujemy za kierownicą.
Pierwsze dla...
Pierwsze za kierownicą.
Kto? Kto pierwszy?
Yy, no, no po pierwsze, no
Dobra.
No kto wylosuje, idzie za,
koło fortuny wiesz.
Dobra.
kierow- za kierownicę.
Dobra.
Proszę go wylosuje, idzie za... A się nie dałem Witek chyba.
Będzie...
Jest, jest Witek, jest Witek. Jest, kurwa, błagam.
Kurwa.
Czy... A ja albo Gracjan, ja albo...
Jest.
Witek.
To najgorzej.
Ale to nie jest...
Najgorzej jest.
Właśnie nie jest napad, nie jest gorzej.
Z przodu jest gorzej.
Znaczy tu będzie... Tam będzie bardziej grzało, no bo tak słońce.
No, bo słońce.
Ogólnie z przodu jest gorzej, najgorzej jest.
No to zobaczymy, widzowie.
Teraz drugie miejsce koło kierowcy.
Yy, obok, pasażer.
Z kim będziesz siedział?
Pasażer.
Pasażer.
Proszę tylko nie ja, proszę. Ja też nie chcę z nim siedzieć. Chyba nie, ja nie.
Kurwa Seba.
Kurwa ja, nie, nie.
Nie, Witek. A, bo nie usunąłem. Będzie Witek.
Nie będziesz.
To muszę siebie usunąć.
Tak, nie, nie,
To Seba, to Seba. Nie, nie, nie.
Nie, nie,
nie.
To Seba.
Usuwam jeszcze raz. Jeszcze.
Ej, to ja byłbym tak to wtedy.
Nie, Losujemy, losujemy widzowie jeszcze raz.
Tak, to by, byłby Gracjan.
Losujemy pasażera. No byłby Gracjan.
Czyli go uratowało.
Ale będzie chyba... Piti, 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 piti.
Będzie, proszę, proszę, Gra- Gracjan, Gracjan.
Nie, Gracjan, Gracjan. Dobrze, dobrze.
Czyli reszta na pace.
I Seba, ty na pace, a reszta na bak.
No i dobra, czyli reszta na walce.
Ej, ty siedzisz sobie na pace, kurwa, do jutra, bo Gracjan z przodu nie wygra. On był najgorszy.
Ja powiem tak.
Widzowie, teraz się pakujemy.
Wygrywamy ten challenge.
Gra, Wice. Dobra, teraz wchodzi pierwszy.
Widzowie, wchodzimy.
Pierwszy wchodzi.
Chyba Nie, tak.
A ty też tam wchodzisz? Pity wsiadł już dół. Dobra, to my już wchodzimy też.
Ja już...
Dobra, jesteśmy. Uaa! Jak tam z tyłu, panowie?
Ciężko.
My tu siedzimy dzisiaj do końca.
Dzisiaj stóweczka jest moja, dzisiaj stóweczka jest moja.
Do końca, do końca dzisiaj siedzimy.
O, tysiaka to jest.
O, tysiaka, siedzimy wszyscy.
Dobra.
Ach, Siedzimy.
Jedziemy?
Widzowie, co 5 minut są challenge.
Będzie, co pięć minut losujemy challenge?
Ej, włącz klimę, włącz klimę.
Jak klimę to, ale można wylosować. A ci, ci, a i wtedy klima działa na tych z przodu.
Grillujemy się. A jak ogrzewanie Ej, kur...
Ej, Ej, kurwa, to mamy dobre miejsce. Bo można wylosować klimę, tak jak my wylosujemy.
Ale jak wylosujesz ogrzewanie?
Albo można ogrzewanie też wylosować.
Widzowie.
Chodź.
Nie no bo mnie wkurwiłeś, teraz ja już mam pytanie do siebie odpowiedź.
Ej, dobra, bo jeszcze nie daję rady.
Ja wychodzę z...
Weźcie mnie stąd.
Losujemy dla mnie, losujemy dla mnie ułatwienie.
Ej, ja mam problem z sercem. No to tym bardziej stary.
No, proszę, proszę.
Jest!
Jest! A ja, ale...
Bluza, bluza mi się
A ja jak my to podajemy? Ej, ej.
Tu, pod, pod spodem.
Chodź.
Widzowie, z nimi jest coraz gorzej. Gracjan już ledwo oddycha. Witold podobnie, ledwo żyje, ale nie poddają się. Chłopaki z tyłu również. Już leżą na podłodze, ledwo żyją. Ja pierdolę.
Widzowie, muszę teraz ubrać bluzę. Piti takiego bona, kurwa.
Zjebał się tak, nie da się oddychać, kurwa.
Bona za... Seba, ale siedzisz tam do końca.
Ej kurwa, duszę się!
I co on to odpiebał? Co debil? Ja pierdolę.
Ej, nie wiem jak je ubrać, jest za mało, jestem za szeroki. Ale wiesz, ja ją całą przepocę.
No wiem.
Ja tu chyba zgryzę, bo...
Taki.
Jak mam to ubrać, kurwa? O kurwa mać.
Bluza na 10 minut.
Na pięć.
Na 10 pisało.
No, no.
Ale po pięć, bo miało być co 10 challenge, a co pięć. Dobra, to losujemy kolejny challenge teraz.
Dla Gracjana.
Bluza ubrana dla Gracjana.
A ekipa dalej w środku. Witold na, pa- na kierowcy, Gracjan na pasażerze i w bagażniku jeszcze kto? Piotrek pod kocykiem sobie leży i Sebastian. Chłopaki się nie poddają, walczą do końca. Ciężka walka, ciężka walka przed nimi.
Losujemy challenge od razu dla Gracjana. Zielony dobry, czerwony zły widzowie.
Daj miodu! Ja pierdolę.
Chyba będzie dobre.
Co?
Ale możliwa zmiana miejsca, jak chcesz z kimś się zamienić, to możesz.
Co? Nie chcę.
<laughs> Czyli Gracjan nie wykorzystuje możliwych.
Gracjan zostaje z przodu.
Losujemy.
Teraz dla mnie?
Zrób nam zdjęcie z przodu, zrób nam zdjęcie z przodu.
Dla sobie, dla sobie, dla O kurwa.
Co mam? Co mam, kurwa?
Zamknięcie oczu na 5 minut.
A, to luz.
No to muszę czymś obwiązać.
Tej, tej... Nie.
A nam zdjęcie robię, czekaj.
O kurwa, sama Pity ma koc na 10 minut. O kurwa.
Na pięć!
Na 5, na 5, na 5. No to masz. Challenge zrobione, stały jeszcze 3 minuty w bluzie, Pity jeszcze 5 minut w kocu i Seba 2 minuty na oczy.
Ściągnąłem sobie koszulkę, bo już tak grzeje. Nie ma co, kurwa. Cieplutko, nie? No, d- można się położyć, kurwa.
Ej, jest tak ciepło. Ej, tu jest tak kurwa ciepło.
Jest upał full.
Jak tam z tyłu, panowie? Szczerze? Ja nie myślałem, że będzie aż tak grubo. Bo jest chuj.
Serio.
Jest chuj grubo, co nie?
Ej, ale tak sobie widzowie, dam wam teraz taką lekcję.
No.
Nie róbcie tego w domu.
No.
Nie róbcie naprawdę zamknięcie jakiegoś zwierzaka tutaj, czy tam dziecko, to naprawdę no niesamowite.
Ej! Nie rób się to.
y.
To są tortury, to już są po prostu...
To są tortury i naprawdę...
Boks!
Jak ja zobaczę takie od Sfela, no to od razu łokieć w szybę i
Nie od razu,
No.
wyciągamy.
ale wiecie co, powiem wam tak,
I wyciągamy.
Serio.
y, jeżeli chcecie wybić szybę, to nagrajcie przed tym, że była zamknięta, żeby później ten właściciel wie.
Nie było na was, tak, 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 tak.
Bez kitu, dobra.
Grubo.
Mnie już głowa boli.
Dobra, za 30 sekund można...
Tak jak cię głowa boli, to wychodź, serio.
No serio, Pity. No nie pierdol, kurwa, żebyś siedział, bo nie... Jak powiedziałem Petera?
Ej, ale dobra, zamknięcie oczu jest przejebane. Mi się tak teraz wszystko kręci.
No mówię. No mówiłem, że jest przejebane.
Znaczy jeszcze nie otworzyłem, ale ta, jakby mam takie...
Ale bluza, kurde, nie jest najgorsza.
Kurde, nie wiem czy jak macie...
Bo ty się pocisz, a nie wiem, czy jest ci gorzej, cześć.
Macie czasem tak, że takie kółka wam się otwierają?
Ja, ja, czuję, ja czuję jakbym robił wagę na walkę, nie?
Ale powiem wam to, że na połowie 30 stopni, jak wyszedłem na sekundę, to jest kurwa tak zimniutko, że ja pierdolę. Przysięgam, kurwa, to było jak wybawienie.
Ile jeszcze?
Ale już się tak...
O, ja mogę bluzę. 3, 2, 1, 0.
No to ja też.
A Pity jeszcze minuty.
Ale nawet, ale powiem wam, że nawet się gorzej oddycha, jak się już tak siedzi.
Pół minuty tego.
Tak! A jeszcze wiesz, a jest jeszcze, jest jeszcze gorzej, że jesteśmy tu w czwórkę, sobie zabieramy ten nawzajem.
Bez kitu, przecież to nie ma do powietrza, kurwa, się...
No nie ma dostępu.
Nie ma tlenu.
My się dusimy.
Ale
Kurwa, patrz, ja cały mokry.
My się z czasem dusimy. O, dobrze, gdzieś sobie. Dobra, widzowie, przechodzimy do swojego kolejnego challenge'u. Yy, no.
Nagrywasz Seba?
Nagrywam.
Losujemy dla Witolda B. Jak znowu wylosuję coś czerwonego, to chyba szczerze wychodzę, kurwa, no nie ma chuja.
Ja też wychodzę.
Nie będzie czerwone, bo to już kurwa Zielony, czerwony.
Dobra.
czerwone. Albo może, jeszcze- może jeszcze...
Zwie- O, to jest zwiększenie temperatury w całym samochodzie.
No, czyli to być dla wszystkich. Czekaj. Zwiększymy to razem w oczy na 5 minut.
Kurwa ma.
Tymon, zamykaj Widzowie, yy, zwiększamy temperaturę teraz na 5 minut, no i to już jest przepierdolone, szczerze.
Na maksa to miało być.
No to już jest prze...
Maksa.
to już jest przepierdolone. Nie! Nie! Ale szkoda. Ej, ej, ej!
Ale fajnie.
No to nie ma szans.
Challenge dla Gracjana.
Jak ktoś słabo, to wychodzi, bo nie jedziemy do szpitala, kurwa, jest bez przesady.
Challenge to challenge.
Challenge is challenge.
Koc, kurwa, na dzisiaj, na 5 minut, Gracjan.
Dawaj kot!
Ale już taki spocony był.
O kurwa.
No chuj, no to będzie jeszcze bardziej.
Góra mu musi spadać.
Kurwa. Ty, następna. Gracjan, tutaj jest grubo.
Proszę, proszę.
Chyba czerwone. Będzie też koc. No to w takim razie chyba bluza musi być, szczerze.
No to za, nie, za karę.
To sweter, to sweter!
Albo sweter, no.
Sweter.
No.
Zielony będzie? Nie, czerwony chyba.
Raczej zielone.
Znaczy zielone. Mo- Możliwość wyjścia.
Co ma?
Na chwilę.
O kurwa. Możliwość wyjścia na 15 sekund masz, PT.
Dobra, ej, dywan!
Otwórz! Otwórz!
Widzowie.
Ale od razu zamykasz sobie e, PT klapę, od razu zamykasz.
Eee,
Oszust!
Ej!
Otwieraj, kurwa! Nie, to przegrał.
Ej, przegrałeś!
Ej, przegrałeś, PT, kurwa.
Chodzę.
Ale 30 sekund było, kurwa, no bez jaj.
Nie, no co ty? Przecież no ja ledwo w chłopie wyszedłem i nie...
Dobra, wracaj, zamykaj, zamykaj.
Zamykaj, kurwa!
Ej, chłopie, powiem wam, że tam jest tak zimno. Tam jest tak zimno.
Ej, przez ile jeszcze mam ten kot?
Ale co- no kurwa, jeszcze 4 minuty.
On dopiero założył ten koc.
Kurwa, bo...
No, jeszcze 4 minuty.
Znaczy jest...
Ale to jest... No ja Bo to kurwa tak się ciężko tego.
A o sweter 5. Kolejny challenge już. Jesteśmy w aucie 14 minut ogólnie, więc ja pierdolę. Podobno po 15 minutach komórki umierają, więc zobaczymy, kurwa.
Box!
Ja po challenge'ach ściągnę tak.
Kolejny challenge.
Ej, latarki kurwa nie mogę włączyć, bo tak przegrzany telefon.
Kolejne 5 minut minęło i ja pierdolę, jest tak ciepło. Pokaż, kurwa, widzisz, ty widzicie ten pod widzowie?
Widzowie.
Ja pierdolę. I losujemy kolejny challenge, już minęło 18 minut challenge'u, losujemy po raz trzeci.
Jest ciężko.
Widzowie, telefon już się cały przegrzewa, ale teraz robimy gruby challenge. Gramy w papierkami w czwórkę. Zwycięzca... Nie, znaczy nie.
Zwy- Osoba, która pierwsza wygra, może sobie wybrać jedno ułatwienie.
Nie, ogólnie...
Osoba, która przegra, odpada. Tak. I lecimy.
Gramy w czwórkę i zwycięzca całości ma nagrodę, a y, kto przegra, odpada całkowicie z rywalizacji. Dobra.
Lecimy, panowie.
Żebyśmy widzieli. Chyba, że zrobimy półfinały, wy i potem finał.
Nie, nie, nie.
Dobra. Gotowi? Gotowi, gramy papierkami na życe.
Trzy.
Czekaj.
Piti, piti. Gotowy? Chyba, że ktoś chce jeszcze wyjść. Jeszcze ktoś chce wyjść?
Ty chcesz wyjść?
Pierdolę.
Chcesz wyjść, Piti? Wychodzisz czy nie?
Nie, ale coś to.
Dobra.
Ale co, ale co ja tak wyglądam?
Kurwa, jakbyś miał umrzeć zaraz.
Dobra.
Trzy.
Ej!
Co? O kurwa. A nie, jest, jest.
Szybko, szybko, zanim padnie telefon.
Dobra, trzy, cztery.
Cztery.
Wygrałem! Ułatwienie!
Seba wygrał. Ale dobrze, Seba, dobrze, Seba, dobrze, dobrze. Trzy, cztery.
Jest!
Odpadam.
Odpadam! Wypierdalaj.
Kurwa, widzowie, odpadam.
Ej, dobra, to ja wybieram 15 sekund na polu.
O, no i...
Nie, bez wychodzenia.
Nie, on ma, ale on...
Już ja można, już ja można, ja nie mogę wyjść.
Ale bez wychodzenia, bo to nie, bo wtedy to zepsuje taki...
To woda, to woda.
No dobra.
No dobra, ale jak ci podam wodę?
Yy, Witek woda przez... Yy, przez...
Ja ci podam. Dobra, to ja wychodzę, widzowie, wychodzę.
To weź tą.
Wychodzę, widzowie i... Seba, wygrasz to, obiecujesz dla widzów?
E, Postaram się.
Dobra. Widzowie, tutaj PT, Sepcio, no i oni już tam kończą, oni kończą już tą rywalizację. Yy, zaraz będą kolejne grube challenge. Gracjan też ciężko. Zobaczymy, kto wygra 1000 zł.
Ty byś, ty byś tak, tak, tak.
Gracjan wyszedł, forma jest, kur... Widzowie powiedzieli mi, że jest grubo, otwieram. Co jest panowie, co jest panowie?
Widzowie, minęło kolejne pół godziny, odkąd opuścił nas Gracjan.
Już siedzę tutaj ponad godzinę i uznaliśmy, że to już jest niebezpieczne dla zdrowia.
I robimy... Robimy eliminację do trzech kamień, papier, nożyce.
I robimy... Bo wiecie, widzowie, my jesteśmy po prostu nieśmiertelni, my tak naprawdę w czwórkę mogliśmy tu siedzieć, kurwa, do ustanej śmierci. Bo taka jest prawda, co nie?
Bo my po prostu nie, nie znamy, nie znamy widzowie granic.
Jest. No bo zależy nam na pieniądzach. I nie znamy wartości pieniądza, moglibyśmy tu siedzieć do usranej śmierci. Dlatego eliminacja niestety musiała być. I to jest ta ostateczna. W tej kto wygrywa 100 zł do 3.
Trzy, cztery, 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 trzy, cztery.
Zaczynamy pierwszy. 1-0 dla Sebastiana. 1-1. 2-1. 2-2. Jest! Seba wygrywa! Witseb zwycięża! Witseb zwycięża, a Grafiozę!
No i zwyciężam!
Grafiozę! <laughs> Grafiozę przegrywa. Widzowie, coś pięknego. Po półtorej godziny wychodzimy z auta. No jest to niesamowite. Muszę poka- po pokażmy to auto. O skurwysyn. No jest, jest grubo. Je Seba wygra. Mamy zwycięzcę, panowie. No powiem wam tak, nie róbcie tego w domu. To było bardzo niebezpieczne.
Nie zamykajcie zwierząt w auto.
Jedyny Tymek, Tymek zamiechał się, z, zachował się z głową i wyszedł w czas.
No tak, no wiadomo.
Widzicie tutaj Instagramy pierwszy. Podłoga, Piotr Podłoga Kurczap, tak?
Nie, nie, nie.
Jak?
Tak,
Te kurczę.
Powiedz.
tak kurczę.
P Kurczap tutaj, Gracjan Dotka.
Gracjan podłoga dudka, tak?
Gracjan Dotka tutaj. Instagram.
Sebastian Fotowa Gargula.
I Tymek Podłoga Szufa.
A kameruje nas Witold.
A kameruje Wito Bodziony. I widzowie, wyczekujcie kolejnych odcinków. I na razie. Pomachajcie widzom. Nara.